I taką mamy dzisiaj pogodę. Od samego rana tak pada. Składamy dalej przód. Dzisiaj to tylko na hali praca, bo taki deszcz to się nic na podwórku nie zrobi. Tu musimy trochę ogarnąć i wjedziemy 310, żeby podnieść ją z tyłu i założyć te duże koła już, te oryginalne. Także musimy trochę tutaj uporządkować. Kanał damy trochę bardziej do przodu. Leje niesamowicie, już chłopaki zrobili miejsce, to wstawię 310, niech ładnie sobie podeschnie i będziemy mogli zamontować te zbiorniki i koła. Tu ją wstawimy. Dobra, niech stoi. Pada niesamowicie. Niech trochę obcieknie, to się nie będzie lało na głowę. Kluczyk 13. Co wy tu robicie, Kuba?
No ja kręcę wałkiem, a Sebastian zakłada pas.
A, bo już przekładnia zamontowana, to jak widać. Idziemy do przodu. Tutaj wymienione były uszczelniacze od drugiej strony. I zakładamy paski. Tak, te paski jeszcze ok, nie?
No tak, napnij się i będzie jechać.
No bo przez te paski idzie główny napęd na pierwszą taśmę. A tam, tam i tam idzie już na tył. Nie.
Napinamy, łańcuch złożyć i trzeba włączyć.
To tu u ciebie będzie tylko brakowało kanału, tak?
No.
No.
Kanału i osłony pozakładam. Te tutaj na dole, nie?
Kurde, że te profile nie przyszły, bo są zamówione i jeszcze ich nie ma. Dobra, tu chłopaki podnoszą 310, żeby koła zamontować. Znaczy najpierw zbiorniki, później koła, ale trzeba ją podnieść dosyć sporo. I tak to stopniowo. Tutaj składa się ten przód. Bardzo opornie to idzie, ale jakoś idzie tutaj z tym przodem. To jest trochę komplikacji, ale ogarniamy sytuację. A tam dalej działa Rosja.
Tutaj sobie prostuje pręty taśmy łęcinowej, uzupełnia tam mocowania, bo gdzieniegdzie były wyrwane. Tak jak tutaj na przykład trzeba było wymienić ten zamek. I tam jeszcze pozostałe część, jeszcze pozostałe elementy. Tutaj beton pomaga. Wyprostowaliście już beton wszystko, czy jak? Wszystkie narzędzia są?
No trzeba nie, bo tam trzeba jeszcze powymieniać śruby. Śruby się wymieni.
A tutaj czekamy na te łożysko. Dzisiaj może będzie od Steigera. Jak się go złoży, to będzie można wyjechać i w 4CX zamontowana jest nowa miska. Teraz wymieniamy jeszcze tutaj piastkę przedniego napędu. No i nowy wał będzie zamontowany. I tak to wygląda. W taką deszczową pogodę to takie rzeczy tylko można robić. Dobrze, że jest hala i jest gdzie pracować. Rosja, co tu jeszcze w tym łęciniaku?
O, te dwie śrubki.
No i te dwie listy wyprostować jeszcze.
Jakie śrubki?
No to, bo się urwie, nie? Bo są luźne. Nie, nie idzie dokręcić, nie?
A, tutaj.
A muszę rozwiercić, bo nie mam fleksa na tą chwilę i przewrócimy i dwa pręty tam
No, no.
I te dwa pręty tylko.
sterczą, nie?
Ten i tamten, ten wygięty.
I co, będziesz go zakładał?
No tak, tylko przewrócimy te dokręcę.
No, bo jeszcze przyszła taśma do tego, do przebierczego też później ewentualnie.
No w miarę wyklepane, nie?
Nie, ładnie jest, bo to jest oryginalny, oryginalny to oryginalny, kurczę, on taki nie był, bo ten Sebastiana to taki miękki jest, że...
To też prostowali.
Ale tamten był bardziej pogięty.
Kurwa mać, już prąd kopał.
No to tylko, że te gumy żeśmy tak zrobili, nie?
Jakie gumy?
No to, jak gumy? Takie jak były oddarte, wiesz. No co zrobić?
No, tylko trzeba było wziąć może grube trytki, wiesz? Szerokie.
Znalazłem, ale te długie.
No to nie, ale takie tam nie ma takich tych?
No nie szukałem tak za bardzo. Dobra, dawaj, wiesz.
A ja tu już drugi dzień sobie odkładam te spawanie, no ale kurczę jakoś to, tamto i...
Będą?
Co?
Będzie?
Będzie, nie?
Będzie. Zaraz palimy.
Wczoraj kolega był na naprawę węża, a dzisiaj przyjechał na wymianę opony. Odbiło się?
Ładowarka ma.
Tutaj ten wyciek powietrza z tych elektrozaworów naprawiam w ten sposób, że po prostu wymieniam na nowe kolanka. Bo tutaj się nic nie da zrobić, już tu jest po prostu uszkodzone połączenie i jest nieszczelnie.
Co, robimy próbę?
Próba. Czy nasz remont? Prawe, prawe. Już mi się to podoba. <laughs> Idziemy do środka. Nawet dzisiaj jest!
Kręci się. Tu jeszcze wymieniamy siłowniki gazowe od maski, bo maska się nie podnosi, także założymy nowe.
Dookoła klamki.
Osuszacz klimatyzacji też założymy drugi i trzeba będzie uzupełnić czynnik. Te węże od przedniego tuza zabieram stąd i tutaj będą puszczone. Tak, tak i tam wzdłuż silnika. Nie będą tak wisiały jak teraz tutaj. Odkręciłem tą osłonę tutaj z boku i teraz tam będę próbował je jakoś ułożyć.
Chyba nie?
No na razie jeszcze nie ma.
Będzie coś szkodzić?
No i
Tyle brakuje. By gliny było. Taka jest bardzo minimalna spara, no.
ile? Milimetr? Nawet chyba nie, to jest. A ta względem tej?
Ja jeszcze nie sprawdzałem tej. Nie tak. Względem tej jest dobrze.
No i dobra. Tu już mamy też napędy praktycznie poskładane, jeszcze przekładnie. Tak?
Nie wiem, czemu tak ciasno te zębatka. Już dokładnie, no.
A tutaj Rosjak z betonem kręcą tego, łęciniaka.
Tu kanał jest, nie?
Co?
Tutaj ten. Poprzeczki trzeba podstawić.
Dobra, już skręcimy.
Jak beton robota?
Git. Może być.
Daj, tu odniosę.
Wszystko jest?
Chyba jeszcze wyciągnąć, nie?
Co trzeba wyciągnąć?
Wałek.
Który wałek?
Tak kurwa widzi. Tam to się kręci, a tam.
No tak, jak już jest rozebrany, to trzeba go wyciągnąć, no.
No i tu tak trzeba pospawać, nie?
No. Będziemy zakładali nową taśmę na stół przebierczy. Przed chwilą przyszła.
Pasuje?
No bo to...
Ciekawe, czy taka rolka jest, bo tam się chyba łożysk nie wymienia, co?
No nie. Sebastian jesteś? A zobacz tu, czy taką rolkę masz. W magazynie.
Taką, takie coś znajdziesz?
Zużywanych, no.
Ale masz.
Zużywanych, no.
A nową?
Nie.
Czemu?
Mam używanych.
Ale łożyska można nie wymienić?
Nie. No nie. Ale mam zużywanych, która się kręciła. A to dziwne się nie kręci, bo miałeś nowe w tamtym roku założone.
No. Może syfon, no nie. No bo w ogóle jej się nie kręciło, ale tyle, że już się kręci.
A ona mnie obciera o ścianę może?
Nie wiem, bo nie widzę. Mówię, syfon.
Tu łożysko ją trzyma. Może rozruszasz ją?
Daj 24. Nie, może jest ściśnięta za mocno.
Już nowe były w tamtym roku założone.
Nie. Wczoraj kolega był na naprawę węża, a dzisiaj przyjechał na wymianę opony.
No gdzie jest, kurwa? Otwórz mi cały
Odbiło się?
Ładowarką, ale się wbiło.
No mówił przecież, że tu będzie, żeby nie.
Tutaj ten wyciek powietrza z tych elektrozaworów naprawiam w ten sposób, że po prostu wymieniam na nowe kolanka. Bo tutaj się nic nie da zrobić, już tu jest po prostu uszkodzone połączenie i jest nieszczelnie.
Się cofnąć, bo na wierzchu.
Cofnij! Cofnij! No dawaj! Dawaj, zjeżdżaj! Zjeżdżaj! Dobra! Do tyłu! Tak! Dobra, zjeżdżaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dobrze! No dawaj! Nie, zjeżdżamy! Jakaś zadra była! Dawaj, dawaj!
Jeszcze kawałek.
Dobra.
Dobra! A podkładkę trzeba wcisnąć.
Będzie. Będzie, jest dobrze.
Teraz tylko podkładkę trzeba wcisnąć. Chyba jeszcze trzeba. A daj jeszcze trochę. Dobra. Jeszcze? Daj jeszcze trochę.
Nie, nie, no, teraz się trochę ma.
Dobra, drugą.
Czekaj.
Do tyłu. Dobra.
Daj teraz, no. Dobra, pijemy chyba.
Żyjemy?
Chyba tak, idziemy. Nie, to teraz jest to. Musi zjechać. Źle.
To trzymaj sworzeń.
No. Musi zjechać.
Troszkę zjedź, troszkę zjedź. Dobra.
Czekaj.
Dobra, spróbuj młotkiem.
No nie weź.
No to daj młotkiem. Dobra. Podkładkę teraz. Podkładkę.
Weszła?
No.
Bijać?
No dawaj.
Podkładka nie haczy?
Nie. Dobra, zgaś! A czekaj, górę jeszcze.
Ale zakręty bez złapał. Podkładki nie haczy?
Co? Czekaj.
No Źle, to się później wsadzi.
To się ureguluje tym. Dobra, zgaś!
Tu trzeba podnieść traktor teraz będzie.
Dobra, i udało się. Tak, no to wtedy tymi kobyłkami się podreguluje i tam górę się...
Nie, traktor trzeba opuścić. No, jak opuści się traktor, to
Dobra, załóżcie nakrętkę, żeby może ten sworzeń, wiesz, nie wypadł, bo to jest różnie, nie?
padł na beton, nie wiem, właśnie nie tłuknie.
Nie.
A podkładkę wsadziliście?
No tak.
A idzie na dół.
Widzisz? Teraz jest luźno, to on pójdzie.
Daj tą nakrętkę raz.
Znaczy wyosiowało się. Z tamtej strony udało się tutaj te śruby wykręcić. Było kilka prób, ale się udało. Tu już mamy zbiornik przymierzony. Do wymiany jeszcze klemy będą, tylko założyłem teraz, żeby jeszcze go uruchomić i zobaczyć, czy nie ma przecieku powietrza tutaj. Bo założyłem tą złączkę taką. Nie mogłem dostać bezpośrednio z dwunastki na szóstkę, także jest z dwunastki na ósemkę i z ósemki na szóstkę dopiero. Tą też musiałem wymienić. No i te dwie. No i tutaj słychać, że jest szczelnie na tą chwilę. I tylko zostało nam to jeszcze rozwiercić. I będziemy mogli zamontować zbiorniki. Tutaj tak, te przewody od zasilania przedniego tuza od siłowników są tutaj umieszczone. To jest od pneumatyki, on tak był, tak został. I te przewody są puszczone tędy. Tu, tutaj i tutaj. Nie idą tak jak przedtem tutaj po ramie na zewnątrz, nie wiszą, tylko są tam schowane. W ogóle wszystkie od przedniego mostu, od blokady i od powrotu też są tutaj. Także wszystko to już jest jakoś poukładane. Teraz zostało tylko zamontować zbiornik i zaraz będziemy w sumie mogli zamontować koła. Sztywno jest?
O, wow.
No teraz to jest inna robota będzie.
A na skręcie jeszcze coś do wymienić.
No to... Teraz to jest gitara, kurczę.
Teraz to by się...
Czemu ty tego nie zrobiłeś wcześniej?
No bo nie było czasu.
Teraz, nie? To by się tak napinało łańcuch na pullingu. Bo nie ma tego, wiesz.
Dobrze, że my zabraliśmy go na pulling, bo tak też by nie miałbyś tego zrobionego.
Czemu?
No bo nikt nie wiedział.
Że co, że stukało? No stukało cały czas, nie?
No ale górę robiliśmy górę i było dobrze, tak?
No cicho teraz, nie?
No teraz jest git.
Teraz ruszasz to nawet nie ten, nie czuć, że ten.
Zaraz będziemy zakładali zbiornik. Już wszystkie gwinty są poprawione. Z tej strony, z tamtej. Nowe śruby. I będziemy zakładali zbiornik. Wąż jest założony już tam. I teraz będziemy musieli trafić tutaj. To i tu się dokręci to po prostu przez tą dziurę. Te opaski.
Na jakim etapie jesteś?
Tylko zobacz, jakbyś to założył tak, tą opaskę. Zobacz, nie? To później bierzesz sobie od dołu. O. Tu. I sobie kręcisz czymś, tak?
A no z tamtej strony zrobiłem tak jak wcześniej, jak tu było wcześniej. To też jest dojście ładne. Dojdzie się.
No ale tu bierzesz sobie przedłużkę i pyk, pyk kręcisz, a tak musisz tutaj wkładać rękę bardziej, głębiej. To tam skręciłeś, tak? To tam już...
No tak trochę, żeby był luz, bo w razie, żebyśmy mogli przesunąć węża. Obrócić, żeby weszedł nam na ten zbiornik, nie?
No to dajemy. A czekaj, bo to jeszcze jest odpowietrznik, więc żeby tam to z tyłu nie ten. No nie, to jest od tego, od klimatyzacji, to muszę sobie wisieć, żeby ściekało. Dobra, bo tam trzeba będzie podłączyć ten.
Masz tłumacz, bo za skurwysyna po tym hebrajsku nie rozumiem, nie?
Czemu? No to tłumacz ten, na telefonie Google i...
Ty, a w ogóle wiesz, że tutaj jest jakiś... Ale jakbym miał internet, to bym tłumaczył. Ale tu nie mam zasięgu.
Dobra, zaraz.
Powiesimy się.
Tutaj ten. Musimy przed tym węże założyć jeszcze te. Później się tam nie dojdzie. Już mamy jedno koło.
To jest 33. 33 to jest chyba na tym.
Dał radę wózek? Z tym obciążnikiem?
No. No z dwóch stron jest obciążnik, nie?
No. To już złapane masz, tak?
No. Tylko musimy podokręcać na to klucze podokręcamy.
O, to są. Nie, fajne są te podstawki, mi się bardzo podobają. Ta 1100, ta... Kurczę, nie pamiętam, 800 chyba 50.
No gdzieś
Mamy je na sklepie internetowym, także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Co, weszło?
Siódemkę.
Czemu sobie nie wziąłeś tej maty, nie położyłeś?
No.
Ale już ci wlazł wąż, tak? Czy nie?
Tak.
To można wciskać, bo tu jeszcze muszę 5 cm go wcisnąć.
Znaczy muszę troszkę delikatnie ósemką poluzować tą opaskę, to bardziej mi wejdzie, bo później będzie mi ciężko wyłożyć.
Co? Ty na razie montujesz.
Muszę zamontować, żeby wiedzieć, wiesz, w jakiej pozycji mam być, nie? Bo tak to co? Mi to da, nie? Zamontuję to ciągiełko i wtedy będę mógł sobie tym obracać, nie?
No.
Się zaraz ustawi, tylko się trzeba wpiąć.
Próbujemy EHR uruchomić. Tutaj jest cewka, która tym steruje. A tam jest jeden potencjometr, a drugi jest potencjometr w kabinie. I trzeba ustawić odpowiednie napięcia w położeniu krańcowym dolnym.
Dobra. To muszę tu się wpiąć jakoś. No nie spadł. Muszę kostkę otworzyć. O, dobra.
No nie masz lampki?
Nie mam telefon, mogę wyciągnąć.
Dobra, ja mam swój.
Trzeba gdzieś masę złapać, bo to będzie ciężko.
No ciężko, bo to wszystko pomalowane, tu będzie najlepiej.
Tu można. Tak gdzieś się by ci to pokazywało. Nie wiem, tutaj chyba tu.
Coś się ruszyło.
Ale to chyba nie.
Nie, to nie.
Dobra. Środkowy. Sprawdzę teraz.
Nic.
Tu nie. Ty, a zapłonu nie mamy.
Tak, trzeba włączyć zapłon, dobra.
Jest, tak? Zapłon. Może, a ty wkładałeś tak obok gumki, czy tutaj przy kablu?
Nie, no w gumkę, przy kablu samym.
No dobra, mam pierwszy włożony. Masę tylko trzeba dotknąć. O.
7? A weź obróć.
No bo to teraz trzeba wiesz.
Albo to nie ten pin.
No nie ten, bo się nic nie zmienia, dobra. Wyciągamy. Chyba w środkowy nie będę wkładał, bo chyba masowy będzie, mi się wydaje. Chociaż tam było napisane w czerwony, nie? Tu nie ma czerwony.
Weź środkowy włóż.
To nic się nie zmienia. O! Coś masę lepiej złapało, czy co?
No teraz. A ruszysz drugą? No i teraz ruszę drugą, bo jest popsuty chyba, weź. Stopniowo nie zmienia, nie?
No nie, no to delikatnie tylko ruszam. Ruszam aby, aby.
Trzeba by założyć ten drugi, co masz przygotowany. Zmierzymy na tamtym. Może jest uszkodzony. I co, gotowe do montażu maski?
Oczywiście, że tak.
No to super, już jedno koło jest. Kuba wiezie drugie. Dobra.
Nie no.
A czekaj, żeby na wózeczkiem, żeby podjechać, nie?
Ale wózek idzie z tej strony, tak.
A, okej. A ono samo będzie stało?
Nie wiem. Ale...
Żeby ci nie poleciało na ciągnik.
Nie no, nie będę opuszczał tam, co tak kurwa bezczelnie z nią potraktowałeś.
Czekaj, bo tu masz tą, nie? Bo ta już jest wyciągnięta. To co, rozgięła się?
Nie no, tamte co wyciągałeś wtedy.
Tylko nie?
I co? Zmieniło się coś? Założyliśmy nowy potencjometr. O, widzę, że jest jedynka.
Okej. To przekręcić tak.
Ciekawe, czy zatrybi. Bo tutaj się reguluje to względem położenia
Ramion.
Tak. Tutaj się reguluje potencjometr względem położenia ramion.
Dobra. Tak musi być, jak jest teraz. Ma być od 0,95, ale nie chce mi zejść poniżej jednego. Od 1 się zaczyna, nie?
Zobaczymy, co będzie zaraz. To co, zaraz będziemy można chyba zapalić go, nie?
No, tylko trzeba tam teraz w środku tamten ustawić będzie, nie? Wiesz, o co chodzi?
No tam jest mniej więcej, tam...
Tam brakowało 0,20.
A masz te imbusy?
Calowych nie mam. Tak?
Ale zapal go, to może zgasi.
A weź, bo ty masz na dolnej pozycji? A tam jest w ogóle podpięte to? Podpięte?
Uważaj!
Kurde, na górną. Dobra, zapal. Co? Będzie tak?
Do góry idzie, ale na dół nie idzie. No na dół.
No i 310 stoi już na swoich kołach. Tylko jeszcze muszę zabrać ten pas od Tuza. Siłowniki w masce zamontowane, także bez problemu możemy otworzyć. A tu widzę, trzeba będzie napompować powietrza z tyłu. Jeszcze tylko mamy do wymiany klemy, bo są popękane. Teraz tankuję paliwo i za chwilę się nią przejadę. A tutaj mamy Czecha, maska założona, koła z przodu, nowe lampy, nowe siłowniki maski. Jeszcze pompka zasilająca do wymiany jest i wężyk paliwa. Z tej strony tylko koło zamontować. A i przewód od tego powrotu wolnego spływu. Dzisiaj zamontowali chłopaki szynę zaczepową i trzeba jeszcze zrobić szybko złączki. Fotel wstawić jutro. Mi się wydaje, że już wyjedzie stąd.